Jeśli odpaliłaś to nagranie, to bardzo możliwe, że temat tłumienia złości i temat takiej relacji ze złością pod tytułem To skomplikowane, to jest coś, co jest mocno Twoje. I super, że to oglądasz, bo w tym nagraniu pokażę Ci, jak tłumienie złości objawia się w ciele w postaci różnych dolegliwości fizycznych, jak to na Ciebie oddziałuje, jakie są tego przyczyny i jak z tym możesz pracować, jak ja to robię z moimi pacjentkami. Także zapinaj pasy, bo będzie się działo. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja nazywam się Nicole Radomska, jestem psycholożką, jestem terapeutką ajurwedy i pracuję z kobietami, których ciało choruje od nadmiaru emocji i stresu. Poprzez odbudowę świadomej relacji z ciałem, pracę z układem nerwowym i uzdrawianie starych, niewspierających schematów, pomagam im wyjść z nawracających dolegliwości. Wspólnie na nowo tworzymy styl życia i styl bycia, który wspiera dobrostan na każdym poziomie. Jeżeli czujesz, że to jest coś, co Ciebie dotyczy, coś, czego potrzebujesz, to zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału i do bycia ze mną w kontakcie, bo będą się tutaj pojawiać różne treści, które będą Cię wspierać w powrocie do zdrowia. Każdy z nas prędzej czy później doświadcza tego, że tłumimy swoją złość. To jest naturalne, że czasami znajdujemy się w sytuacjach, kiedy nie możemy wyrazić tej złości, nie chcemy jej komuś pokazać, ale problem pojawia się w momencie, kiedy te sytuacje są bardzo częste, nawracające lub my wręcz na autopilocie zaczynamy wchodzić w tłumienie złości i zaczynamy w ogóle tracić z nią jakikolwiek kontakt. Bardzo często obserwuję to, że dotyczy ten problem wielu kobiet, zwłaszcza kobiet, które są mocno nastawione na zadowalanie innych, są tak zwanymi people pleaserami. Mają za sobą różne trudne doświadczenia, na przykład doświadczenie traum relacyjnych. Przeceniają potrzeby innych i stawiają je wyżej niż swoje własne. Często są też perfekcjonistkami i potrzebują mieć bardzo mocną kontrolę nad wszystkim, co się wydarza. Na poziomie fizycznym to, co się dzieje, to to, że ta stłumiona złość z czasem zaczyna wywoływać konkretne objawy. I takie dolegliwości psychosomatyczne związane z tłumioną złością to przede wszystkim nadmiar gorąca i ognia w ciele, który manifestuje się poprzez różnego rodzaju stany zapalne, tendencje do różnych chorób autoimmunologicznych, takich jak chociażby Hashimoto, które ma teraz bardzo wiele kobiet, poprzez problemy skórne, które są związane z trądzikiem, który wymyka się w ogóle próbom jakiegokolwiek leczenia medycznego, AZS, łuszczyca skóry. Oprócz tego bardzo często pojawia się też tutaj nadciśnienie, tendencje do zgagi i nadkwasoty, zaciśnięta szczęka i problemy z bruksizmem, czyli ze zgrzytaniem zębami w nocy, który pomaga w uwalnianiu napięcia zgromadzonego w ciele. I gdy tkwimy w tym przez dłuższy czas, to bardzo często prowadzi to do uczucia odrętwienia, takiego podejścia na zasadzie okej, jest mi wszystko jedno, poczucia bezradności, wypalenia i stopniowego pogłębiania się różnego rodzaju stanów zapalnych. Są też często widoczne wybuchy złości, które są całkowicie niespodziewane i moje pacjentki opisują to jako taki krótki lącik, który sprawia, że naprawdę czasami takie drobnostki są w stanie wyprowadzić je z równowagi. Bardzo często odbija się to na ich bliskich relacjach, czy z partnerem, czy z dziećmi, czy z innymi bliskimi osobami. Więc nie ulega wątpliwości, że to jest sytuacja naprawdę bardzo mocno destrukcyjna, zarówno pod kątem tego, że wyniszcza nasze ciało od środka, jak i też ma działanie niszczące na zarówno naszą relację ze sobą, jak i relacje z innymi. Dlaczego więc to sobie robimy? Z czego to wynika? To, co często tutaj pojawia się w momencie, kiedy zaczynamy się przyglądać bliżej temu tematowi, to różnego rodzaju przekonania związane z naszą złością. Przede wszystkim przekonanie, że złość jest zła. Popatrz, to jest nawet niestety zawarte w naszym języku. Jestem zła, czyli jestem pełna złości. To implikuje to, że na poziomie nieświadomym zaczynamy identyfikować złość jako coś złego, jako negatywną emocję, którą najchętniej wyrzuciłybyśmy ze swojego życia. Często widzę to też u osób, które mocno są osadzone w samorozwoju, w pracy nad sobą, dążą nad zwiększaniem samoświadomości i traktują złość jako emocję, która jest niższego rzędu, która jest emocją o niskiej wibracji i co za tym idzie, bardzo często wchodzą w tłumienie tej złości, no bo w momencie, kiedy jestem taka uduchowiona, to ta złość trochę nie pasuje wtedy do mojego imidżu, przynajmniej do tego, który jest mainstreamowo kreowany przez social media. I tutaj mały spoiler, prawdziwa samoświadomość i głębokie osadzenie w duchowości sprawia, że jesteś połączona ze wszystkimi swoimi częściami, również z tymi, które są elementem tak zwanego cienia, czyli również tymi, które być może nie są aż tak przyjemne w odczuwaniu, ale jednocześnie są też częścią ciebie. Ale o tym opowiem Ci jeszcze za chwilę. Czasem to przekonanie, że złość jest zła, płynie też z naszych dziecięcych doświadczeń.
Bo pamiętamy na przykład z domu rodzinnego, że ta złość i okazywanie jej z jednej strony było czymś, co raniło, co niszczyło relacje między domownikami. Jeżeli na przykład mamy takie doświadczenia, że ojciec w momencie, kiedy był w szale złości, obrażał, być może tutaj oprócz przemocy emocjonalnej dochodziło też do przemocy fizycznej, więc ta złość jest jednoznacznie kojarzona z czymś, co rani i z czymś, czego potrzebujemy unikać, żeby pozostać w bliskich nam relacjach. Może to też płynąć z takich dziecięcych doświadczeń, które są związane z tym, że grzeczne dziewczynki się nie złoszczą. Jako kobiety jesteśmy trenowane bardzo często do bycia uległą, posłuszną, grzeczną i ta grzeczność często jest utożsamiana w tym przekazie z rezygnowaniem ze swoich własnych potrzeb na poczet potrzeb innych i na poczet poświęcania się dla innych. A właśnie to jest taką główną funkcją złości. Każda z emocji ma swoje zadanie, z którym ma swoją wiadomość, z którą do nas przychodzi. I tą wiadomością od złości jest to, żebyś zadbała o swoje potrzeby, żebyś zobaczyła, czy twoje granice w tym momencie nie są przekraczane, czy jest coś, co próbujesz zamieść pod dywan, a jednocześnie to jest coś, co jest dla ciebie piekielnie ważne. I złość przychodzi właśnie z przypomnieniem o tym, o czym być może już zapomniałaś lub chciałaś zapomnieć, stawiając siebie na drugim miejscu. Dostęp do zdrowej złości to dostęp do naszego wewnętrznego ognia, czyli do naturalnego osadzenia w pewności siebie, do stanowczości, ale jednocześnie łagodności w stawianiu naszych granic i pokazywaniu, czego potrzebujemy, a czego już nie potrzebujemy. To jest też dostęp do bardzo mocno scentralizowanej i silnej energii, która w momencie, gdy zaczynamy ją tłumić i ta energia zostaje w ciele, to zaczynasz też być odcięta od takiego wewnętrznego ognia, ognia, który sprawia, że masz motywację, chęć do działania, pasję, którą możesz zarażać też innych. Więc jak odzyskać dostęp do tej zdrowej złości? Jak w ogóle pracować z tematem stłumionej złości? Powiem Ci to na przykładzie tego, jak zazwyczaj pracuję z moimi pacjentkami, chociaż ten proces jest bardzo często zindywidualizowany pod kątem tego, co leży u prawdziwych przyczyn tłumienia złości, bo to jest pierwsza rzecz, którą potrzebujesz odkryć. Co powstrzymuje Cię przed tym, żeby wchodzić w ogóle w odczuwanie tej złości, żeby dopuścić tą wiadomość, którą do Ciebie przychodzi. Bardzo często pomaga to, żeby zidentyfikować w pierwszej kolejności sytuacje, które uruchamiają ten mechanizm tłumienia swoich prawdziwych emocji i ukrywania swojej prawdziwej twarzy. Co tam dokładnie się zadziewa? Dlaczego i po co Pojawia się ten mechanizm obronny. Ta część ciebie, która decyduje zrezygnować z własnych potrzeb i udaje, że wcale coś jej nie rusza, po co to robi? Jaka jest tutaj inna potrzeba, która okazuje się być może ważniejsza dla tej części ciebie? Czasami te mechanizmy obronne są tak mocne, że ciężko jest nam samym na własną rękę dotrzeć do tego, co dokładnie chronią, czyli przed jakimi wspomnieniami nas bronią, bo jeżeli są bardzo silne, czyli jeżeli to jest tak, że czasami wręcz nawet nie jesteś w stanie zarejestrować, że w momencie, kiedy ktoś się ciebie o coś pyta, a ty zamiast powiedzieć to, co myślisz naprawdę, przywdziewasz piękny uśmiech, to to pokazuje, że ten automatyzm jest w tobie tak głęboko zakorzeniony, że bardzo możliwe, że strzeże jakichś naprawdę bardzo bolesnych doświadczeń i chroni cię przed tym, żeby znowu doświadczać tego bólu, który pojawił się w przeszłości. Kolejnym etapem jest odzyskiwanie łączności ze złością. Tutaj bardzo często wchodzi taki moment, kiedy zaczynamy transformować nasze przekonania na temat złości i w końcu zaczynamy patrzeć na tą złość jako na pewnego rodzaju energię, która pomaga nam w byciu autentycznym, w byciu sobą, w dbaniu o swoje zasoby i w tym, żeby ich strzec. Zdrowa złość zasila, a nie niszczy. Ale jeśli przez większość życia identyfikowałyśmy to odczuwanie złości jako coś, co jest zagrażające albo nam, albo innym, to bardzo możliwe, że utknęłaś w tym momencie i cały twój układ nerwowy utknął w trybie walki lub w trybie ucieczki i momentalnie, gdy pojawia się ta emocja złości, cały system cię od niej odcina i wchodzi właśnie w taki stan zagrożenia. To, czego tutaj potrzebujesz oprócz transformacji przekonań, to połączenia się na nowo z ciałem, zbudowania z nim głębokiej relacji opartej na zaufaniu i nauczenia się regulacji emocji, regulacji tego pobudzenia układu nerwowego, czyli pokazania mu, że jest bezpieczny, że bezpiecznie jest teraz czuć i wyrażać też tą złość, bo wyrażanie tej złości nie musi oznaczać tego, że masz krzyczeć, że masz ranić, że masz uderzać, że masz przeklinać. Wyrażanie tej złości może oznaczać stanowcze stanięcie po swojej stronie i zaznaczenie swoich granic i swoich potrzeb, które są dla ciebie ważne. Są sytuacje, w których możemy to zrobić, w których jest na to przestrzeń, bo druga osoba w danej na przykład relacji jest w stanie w ogóle otworzyć się na naszą prawdziwą i autentyczną komunikację, Ale są też sytuacje, w których nie możemy tego zrobić z różnych względów. I wtedy ta umiejętność regulowania emocji i pracy z tą złością poprzez ciało, pracy z łączeniem się z tą energią złości i wyładowywania tej energii jest naprawdę bezcenna, bo to ona będzie Cię wyciągać wtedy z tego stanu zagrożenia, w którym właśnie znalazł się Twój układ nerwowy. Żeby pozwolić sobie na czucie tej złości, potrzebujesz też po prostu ją zaakceptować, przestać próbować ją intelektualizować, tłumaczyć, racjonalizować, zmieniać na jakieś przyjemniejsze emocje. Bo dopiero wtedy, gdy jesteś w pełni zintegrowana również z tymi częściami ciebie, które czują tą złość, to jesteś w stanie rzeczywiście wejść na ścieżkę samouzdrawiania i na ścieżkę, na której znikają twoje psychosomatyczne objawy. I tutaj opowiadałam Ci o pracowaniu takim mocno psychologicznym i terapeutycznym ze złością, ale to, co też możemy zrobić, żeby nasz układ nerwowy i całe nasze ciało czuło się bezpieczne w tej sytuacji, to też stworzyć mu taki styl życia, który będzie wpływał na to, że będziesz miała jak najwięcej wewnętrznych zasobów, żeby sobie z tym poradzić. Z perspektywy Ajurwedy są też różne sposoby, jak praca z oddechem, jak wprowadzanie konkretnych produktów, które też będą mocno wpływały na objawy fizyczne związane właśnie z tym nadmiarem ognia w ciele, jak również różne zioła, które mają działanie czy przeciwzapalne, czy odkwaszające, czy wspomagające nasz układ nerwowy, który pozostaje czy pozostawał przez długi czas właśnie w tym stanie walki lub ucieczki. Także jedna rzecz dla Ciebie na koniec tego nagrania jest taka, żebyś popatrzyła i przyjrzała się temu, jakie są Twoje przekonania na temat złości, bo to one są bardzo często tą rzeczą, która blokuje Cię przed w ogóle odczuwaniem jej na co dzień i przed łączeniem się z jej aktywizującą do działania energią. Żeby to odkryć, możesz wykonać proste ćwiczenie, wziąć kartkę i napisać sobie: złość jest dla mnie. Złość oznacza. Złość kojarzy mi się z. I zobacz, co jako pierwsze przychodzi Ci do głowy. Zapisz to od razu na kartce. Nie oceniaj tego w żaden sposób w momencie, kiedy będziesz w to wchodzić. Daj też sobie czas na to, żeby przypłynęły Ci różne skojarzenia, różne myśli, które momentalnie będziesz zapisywać na kartkę.
I gdy to skończysz, gdy poczujesz, że to już jest wszystko, co potrzebowało się pojawić, przyjrzyj się temu z taką ciekawością i otwartością, żeby zobaczyć, co może Cię od niej oddalać. A jeżeli chcesz skorzystać z mojego wsparcia w tym temacie, to zapraszam Cię zarówno do pracy indywidualnej, jak i do spotkania się ze mną w organizowanych przeze mnie wyjazdach i programach. Pozdrawiam Cię ciepło. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu.